Małżeństwo powinno być święte. Dwoje staje się jednym ciałem, mówi Kościół. Ale co się dzieje, gdy ciało dzieli pościel, a dusza śpi samotnie? W 1947 roku w klasztornej konfesji w San Giovanni Rotondo kapucyn z krwawiącymi dłońmi spojrzał na kobietę i zobaczył coś, czego mu nie powiedziała. Zobaczył jej małżeństwo, zobaczył jej męża i zobaczył dystans między dwojgiem ludzi, którzy dotykali się każdej nocy, ale nigdy się nie spotykali. Ojciec Pio nie potrzebował jej słów. Widział stan jej duszy i stan duszy obok niej. To, co jej wtedy powiedział, stało się jedną z najczęściej powtarzanych historii w katolickim kierownictwie duchowym. Ostrzeżenie, które wykracza poza cudzołóstwo czy znęcanie się. Ostrzeżenie o czymś cichszym, o czymś, z czym miliony żyją i czego nigdy nie nazywają. Dokumentów z 1997 roku oraz z bezpośrednich wywiadów ojca Gabriele Amorta ze świadkami opublikowanych w Un Esorcista Racconta, wydaniu z 1990 roku, które zawiera relacje naocznych świadków osób spowiadających się u ojca Pio między 1918 a 1968 rokiem. To nie są spopularyzowane opowieści. To kanoniczne zeznania i oświadczenia świadków złożone pod przysięgą. A teraz wracamy do informacji. Święcenia kapłańskie przyjął 10 sierpnia 1910 roku. Zesłany tutaj, ponieważ jego płuca są słabe, a powietrze czyste. 20 września 1918 roku, podczas modlitwy w chórze, na jego rękach, stopach i boku otworzyły się rany. Stygmaty. 5 ran odpowiadających ukrzyżowaniu Chrystusa. Krwawią przez bandaże, pachną jak kwiaty. Lekarze go badają. Profesor Romanelli z Barletty bada rany w 1919 roku. Dr Festa robi to samo w 1920 roku. Brak infekcji, brak wyjaśnienia. Rany pozostają otwarte przez 50 lat. Aż do jego śmierci 23 września 1968 roku. 50 lat krwawienia. Ojciec Pio spowiada przez 10, 12, czasem 15 godzin dziennie. Mówi po włosku i trochę po francusku. Większość penitentów mówi dialektami włoskimi, ale dzieje się coś, co świadkowie dokumentują raz za razem. Mówi ludziom grzechy, których nie wyznali. Opisuje wydarzenia, o których nie wspomnieli. Nazywa ich po imieniu, gdy nigdy się nie spotkali. To nie plotka. Jest to zapisane w procesie beatyfikacyjnym. Zeznania złożone pod przysięgą. Świadkowie, którzy przysięgali, że nic mu nie powiedzieli, a on wiedział wszystko. Drobne kłamstwa. Ojciec Pio słucha. Potem ją zatrzymuje. Mówi, jesteś mężatką. Ona odpowiada, tak, ojcze. On mówi, śpisz obok swojego męża. Ona odpowiada, tak, ojcze. On mówi, ale twoja dusza nie dotyka jego duszy. Leżysz obok niego jak obcy. Dzielicie łóżko, ale nie dzielicie życia. Nie modlicie się razem. Nie rozmawiacie o Bogu. Nie zachęcacie się nawzajem do nieba. Żyjecie tu jako dwoje ludzi pod jednym dachem, a nie jako jedno ciało. Wasze małżeństwo jest ważne, wasze śluby są prawdziwe, ale wasze dusze nie są zjednoczone. Jesteście samotni razem.
Nie w sposób, który czyni małżeństwo drogą do Boga. Ojciec Pio nie oskarża jej o cudzołóstwo. Nie oskarża jej o okrucieństwo. Oskarża ją o nieobecność, o pozwolenie, by małżeństwo stało się kontraktem, a nie komunią, o zamienienie sakramentu w rutynę. Żeby uczynić małżeństwo czymś więcej niż tylko wspólnym zamieszkiwaniem, daje jej pokutę, rozgrzesza ją, wychodzi. Zeznanie mówi, że wróciła lata później. Małżeństwo się zmieniło, modlili się razem, rozmawiali. Nie byli już obcymi. Brak codziennych modlitw. Ojciec Pio słucha, potem mówi: nie kochasz swojej żony. Mężczyzna protestuje, mówi: ojcze, nigdy nie byłem niewierny. Zapewniam jej byt, nie biję jej, nie obrażam jej. Ojciec Pio mówi: to nie jest miłość, to obowiązek. Nie kochasz jej. Tolerujesz ją, wypełniasz zobowiązania, ale nie kochasz jej duszy. Nie dbasz o to, dokąd zmierza jej dusza. Nie pomagasz jej dojść do nieba. Nie otrzymujesz od niej pomocy. Jesteście małżeństwem z nazwy. Jesteście samotni w rzeczywistości. Odmawiać różaniec z nią każdej nocy przez miesiąc. Rozmawiać z nią o Bogu raz w tygodniu. Pytać ją o jej zmagania. Słuchać. Mężczyzna to robi. Zeznanie mówi, że małżeństwo się zmieniło. Nie dlatego, że problemy zniknęły, ale dlatego, że w końcu zaczęli żyć małżeństwem jako sakramentem, a nie jako umową prawną. Nie tylko kontrakt prawny, nie tylko społeczne porozumienie, metafizyczna unia. Dwie dusze połączone w sposób odzwierciedlający Chrystusa i Kościół. Ale więź może istnieć i być nadal uśpiona. Małżeństwo może być ważne i nadal martwe. Dusze mogą być związane i nigdy się nie komunikować. Ojciec Pio widzi tę rozbieżność. Widzi więź, która powinna być żywa, a jest zimna. Widzi dwoje ludzi, którzy są sakramentalnie jednością, ale egzystencjalnie dwojgiem. I to nazywa. Oświadczenia świadków zebrane podczas dochodzenia beatyfikacyjnego, które rozpoczęło się w 1969 roku, rok po jego śmierci. To nie są anegdoty, to dokumenty kanoniczne, złożone pod przysięgą zeznania, rodzaj dowodów, których Kościół używa do ogłoszenia kogoś świętym. Ojciec Pio został beatyfikowany przez papieża Jana Pawła II 2 maja 1999 roku, kanonizowany 16 czerwca 2002 roku. Ten sam proces, który potwierdził jego cuda, potwierdził te duchowe wglądy. Rozmawiasz o zakupach, dzieciach i rachunkach. Nie rozmawiasz o strachu, nadziei ani o Bogu. Chronisz siebie. Trzymasz go na zewnątrz. Myślisz, że jesteś silna, jesteś samotna. Przybrała na wadze, jest zmęczona, nie podnieca cię. Wykonujesz swój obowiązek, ale odsuwasz swoje serce. Karzesz ją milczeniem. Śpisz obok niej i śnisz o kimś innym. Nie o innej kobiecie, po prostu o kimś innym. Zostawiłeś ją, pozostając w domu. Widział ciche okrucieństwo życia w małżeństwie, odmawiając jednocześnie bycia obecnym. Ojciec Pio mówi mu: złożyłeś przysięgę, nie fantazji, osobie, prawdziwej osobie, która się starzeje, zmaga i potrzebuje twojej miłości bardziej teraz niż w dniu ślubu. Kochaj ją, albo stracisz duszę, próbując zachować swój komfort. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. A teraz wracamy do informacji różnych klas społecznych. Po drugie, szczegółowość.
Nie są to ogólnikowe stwierdzenia typu nie żyjesz dobrze. Są to precyzyjne opisy konkretnych sytuacji, których penitent nie ujawnił. Po trzecie, spójność. Ten sam dar pojawia się przez 5 dekad. Od 1918 do 1968 roku. Setki świadków, tysiące spowiedzi. Wzór pozostaje ten sam. Te zeznania były składane pod przysięgą podczas dochodzenia kanonicznego. Kłamanie w procesie beatyfikacyjnym jest poważnym przestępstwem kanonicznym. Świadkowie nie mieli nic do zyskania i wiele do stracenia. Po piąte, potwierdzenie. Wiele z tych relacji zostało potwierdzonych przez członków rodziny lub kierowników duchowych, którzy widzieli zmiany, które nastąpiły. Żona, która zaczęła się modlić z mężem, mężczyzna, który pogodził się z rodziną, zmiany, które zaobserwowali zewnętrzni świadkowie. Obaj potwierdzili, że rany są prawdziwe, nie wykazywały oznak infekcji i nie miały medycznego wyjaśnienia. To świadczy o tym, że z ojcem Pio działo się coś naprawdę niezwykłego. Nie jest to dowód na jego duchowe wglądy, ale dowód na to, że odrzucenie go jako oszusta lub szarlatana nie pasuje do dowodów. Utrata troski o to, co ważne, dryfowanie w rutynę i odejście od celu. W małżeństwie akedia objawia się jako dwoje ludzi, którzy wypełniają obowiązki, ale przestają starać się pomóc sobie nawzajem w osiągnięciu nieba. Gotują posiłki, zarządzają pieniędzmi, wychowują dzieci, ale nie modlą się, nie rozmawiają o Bogu, nie zachęcają się nawzajem do cnoty, nie korygują się nawzajem w miłości, nie służą wzajemnemu uświęceniu. Małżeństwo staje się konserwacją, sakrament staje się socjologią, ukierunkowany na dobro małżonków oraz na zrodzenie i wychowanie potomstwa. Ale punkt 1661 precyzuje, że sakrament udziela małżonkom łaski, aby miłowali się wzajemnie miłością, którą Chrystus umiłował Kościół. Łaska ta pozwala im wzajemnie pomagać sobie w osiągnięciu świętości w ich życiu małżeńskim oraz w przyjęciu i wychowaniu dzieci. Oznacza to, że małżeństwo, które nie pomaga obojgu małżonkom w rozwoju świętości, nie spełnia swojego podstawowego celu. Nie jest to porażka w sensie prawnym. Małżeństwo jest nadal ważne. Więź jest nadal prawdziwa, ale porażka w sensie teleologicznym. Nie robi tego, co powinno robić. Ojciec Pio widzi tę porażkę. Widzi przepaść między ważnym sakramentem a żywą rzeczywistością. I to konfrontuje. Ojciec Pio nie wykłada, nie daje długich konferencji duchowych. Nazywa problem w jednym lub dwóch zdaniach. Nie kochasz swojej żony. Twoja dusza śpi samotnie. Masz żal do męża. Następnie przypisuje konkretne, praktyczne działanie. Módlcie się razem. Rozmawiajcie o Bogu. Pytaj o jej duszę. Służ mu. Przebacz. Pokuta jest zawsze relacyjna, zawsze skierowana na zniwelowanie przepaści. Zawsze zmuszająca penitenta do faktycznego zaangażowania się w relacje z małżonkiem, zamiast współistnienia.
Ojciec Pio powiedział, to nie smutek, to grzech. Pozwoliłaś małżeństwu umrzeć. Przestałaś o nie walczyć, przestałaś się starać. Uznałaś, że można być komfortowo i osobno. To nie jest w porządku. Marnujesz sakrament. Kazał jej wrócić do domu i powiedzieć mężowi trzy rzeczy, które w nim kochała. Nie rzeczy, które robił. Rzeczy dotyczące tego, kim jest. Następnie poprosić go, aby powiedział jej trzy rzeczy. Rób to raz w tygodniu, do końca życia. Zrobiła to. Zeznanie mówi, że na początku było niezręcznie, wymuszone, ale przełamało milczenie. Sprawiło, że znów na siebie spojrzeli. Przypomniało im, że nie są tylko współrodzicami czy współzarządcami gospodarstwa domowego. Byli małżonkami. Dwoje ludzi, którzy obiecali sobie pomóc sobie nawzajem w dotarciu do Boga. Niezręczność zniknęła, praktyka pozostała. Lata później napisała list do klasztoru. Powiedziała, że ojciec Pio uratował jej małżeństwo, uświadamiając jej, że ono umiera. Masz rację, że ona potrzebuje pomocy. Mylisz się, dając ją z żalem. Jeśli nie możesz jej dać z miłością, nie służysz, torturujesz. Zacznij jej służyć tak, jak Chrystus służył Kościołowi. Z czułością, z radością. Nawet gdy jest trudno, zwłaszcza gdy jest trudno. Teraz stajesz się świętym. Małżeństwo albo żyje, albo umiera. Jeśli widzisz, że zaniedbuje modlitwę, nie ignoruj tego, ale zachęcaj ją. Nie jesteś jej sędzią, jesteś jej partnerem w zbawieniu. Twoim zadaniem jest pomóc jej dotrzeć do nieba. Jeśli tego nie zrobisz, zawiedziesz jako mąż, bez względu na to, jak dobrze zarabiasz. Pomagać sobie nawzajem w pobożności. Muszą się modlić razem, badać swoje sumienia razem, zachęcać się nawzajem do cnoty i korygować się nawzajem w miłości. Małżeństwo, które tego nie robi, jest małżeństwem, które zapomniało o swoim celu. Jest jak dwaj podróżnicy, którzy idą tą samą drogą, ale nigdy nie rozmawiają, nigdy sobie nie pomagają, nigdy nawet nie przyznają, że idą w to samo miejsce. Ojciec Pio naucza tego samego. Ale naucza tego w konfesjonale. Z ludźmi, którzy myśleli, że radzą sobie świetnie, którzy myśleli, że samo niekłamanie, nieoszukiwanie i niekrzyczenie wystarczy. Którzy myśleli, że wychowanie dzieci, płacenie rachunków i pojawianie się to cała praca. On im mówi, że nie. Cała praca to uświęcenie. Wzajemne uświęcenie. Dwie dusze pomagające sobie nawzajem stać się tym, kim Bóg je stworzył. Wszystko inne jest drugorzędne. Powstaje pytanie, jak to wygląda w praktyce? Świadectwa podają szczegóły. Jedna para zaczyna modlić się różańcem razem każdego wieczoru. Modlili się osobno przez lata. On rano, ona wieczorem. Nigdy razem. Ojciec Pio powiedział im, żeby modlili się razem. Zrobili to. To wszystko zmieniło. Nie dlatego, że różaniec jest magiczny, ale dlatego, że wspólna modlitwa zmusza cię do bycia obecnym ze sobą nawzajem. Zmusza cię do dopasowania dnia wokół czegoś większego niż logistyka. Zmusza cię do przyznania, że nie tylko zarządzasz domem. Podróżujecie razem ku Bogu. Powiedział, jesteście zbyt zajęci, żeby zbawić duszę? Zrobili to. Świadectwo mówi, że stało się to najważniejszymi 10 minutami ich tygodnia. Bo zmusiło ich to do rozmowy o rzeczach, które miały znaczenie. Nie o rachunkach, nie o harmonogramach, nie o skargach, ale o prawdzie i nadziei i walce o bycie dobrym. Jedno pytanie, jedna odpowiedź. Ojciec Pio powiedział im, żeby to zrobili. Brzmiało to dziwnie, ale zadziałało, bo przeformułowało to cały związek.
Nie. Czego ode mnie potrzebujesz? Ale jak mogę pomóc ci zostać świętym? Pierwsze pytanie prowadzi do myślenia transakcyjnego. Drugie pytanie prowadzi do miłości. Po prostu powoli umierające. Dwoje ludzi, którzy nadal mieszkali razem, ale przestali być razem. Ojciec Pio to widział. Widział to z jasnością, której sami ludzie nie mieli. I zmusił ich do nazwania tego. Zmusił ich do przyznania się do tego. Zmusił ich do naprawienia tego. Nie przez wielkie gesty, nie przez terapię, nie przez uczucia, ale przez działanie, przez codzienne praktyki, które odbudowują więź, które zmuszają duszę do wyciągnięcia ręki do drugiej duszy. Kiedy ostatnio powiedział ci, czego się boi? Kiedy ostatnio zapytałaś? Kiedy ostatnio powiedział ci, czego pragnie? Kiedy ostatnio słuchałaś? Ojciec Pio każe jej zapytać go dziś wieczorem. Usiądźcie, bez dzieci, bez rozpraszaczy. Zapytaj go, czego się boisz, czego pragniesz, czego potrzebujesz od Boga. A potem słuchaj, nie naprawiaj, nie doradzaj, po prostu słuchaj. Potem powiedz mu to samo, pozwól mu poznać siebie, pozwól mu zobaczyć twoją duszę. Przestań się ukrywać. Myślał, że go nie obchodzi. Myślał, że dba tylko o dom i dzieci i rutynę. Nie wiedział, że ona chce go poznać. Rozmawiali godzinami. Pierwsza prawdziwa rozmowa od 12 lat. Ojciec Pio widział ciszę, nazwał ją, kazał im ją przerwać i zrobili to. Wiedza nabyta pochodzi z nauki, obserwacji, doświadczenia. Wiedza wtłoczona pochodzi bezpośrednio od Boga. Kościół naucza, że niektórzy święci otrzymują wiedzę wtłoczoną w konkretnych celach, zazwyczaj dla dobra dusz. To nie to samo, co proroctwo. Proroctwo to wiedza o przyszłych wydarzeniach. Wiedza wtłoczona to wiedza o obecnych, ukrytych rzeczywistościach, stany duszy, niewyznane grzechy, duchowe niebezpieczeństwa. Katechizm, paragraf 246, przyznaje, że Bóg może udzielić takiej wiedzy jako charyzmatu dla budowania Kościoła, ale jest to rzadkie i zawsze jest ukierunkowane na uświęcenie, nigdy na ciekawość czy popis. Użycie Ojca Pio pasuje do tego wzoru. Nie ujawnia ukrytych rzeczy, by zaimponować ludziom. Ujawnia je, by ratować duszę. Nie mówi ludziom sekretów, by udowodnić swój dar. Mówi im sekrety, by zmusić ich do nawrócenia. Te pozycje opisują przypadki, w których Ojciec Pio ujawniał rzeczy, które były faktycznie weryfikowalne. Kobieta spowiada się w 1954 roku. Ojciec Pio mówi, okłamałaś męża w sprawie pieniędzy. Ona zaprzecza. On mówi, wzięłaś 20 tysięcy lirów z funduszu domowego i powiedziałaś mu, że wydałaś je na artykuły spożywcze. Dałaś je siostrze. Ona się do tego przyznaje. Nie wyznała tego. Nie wspomniała o swojej siostrze. On wiedział. Inny przypadek. Mężczyzna spowiada się w 1960 roku. Ojciec Pio mówi, okłamujesz żonę w sprawie tego, gdzie chodzisz w czwartkowe wieczory. Mężczyzna zaprzecza. Ojciec Pio mówi, mówisz jej, że pracujesz do późna, idziesz do baru. Nie po to, żeby pić, żeby jej uniknąć, żeby uniknąć powrotu do domu. Mężczyzna się do tego przyznaje.
To są konkretne fakty. Fakty, które penitent ukrywał. Fakty, które zewnętrzne śledztwo później potwierdziło. Ojciec Pio nie czyta mowy ciała. Nie wyciąga wniosków psychologicznych. On widzi. Kościół badał te twierdzenia podczas procesu beatyfikacyjnego. Śledczy przesłuchiwali świadków, sprawdzali dokumenty, weryfikowali harmonogramy. Wniosek był taki, że dzieje się coś prawdziwie nadprzyrodzonego. Techniczny termin używany w procesie to czytanie serc. Uznane zjawisko mistyczne, udokumentowane w życiu innych świętych. Święty Jan Maria Vianney, święty Ojciec Pio, święty Leopold Mandić, wszyscy znani z tego daru, wszyscy używali go w spowiedzi, wszyscy używali go do konfrontacji z ukrytym grzechem i ratowania dusz. Małżonkowie, którzy przestali pomagać sobie nawzajem w drodze do nieba, którzy przestali się modlić razem, którzy przestali rozmawiać o Bogu, którzy przestali się sobą troszczyć. Troszczą się o swój komfort, troszczą się o swoje szczęście, ale nie o swoją świętość. A bez świętości małżeństwo upada. Nie prawnie, nie społecznie, ale duchowo. Staje się skorupą. Dwoje ludzi żyjących równoległymi życiami, śpiących obok siebie jak obcy. Rozwiązanie, które oferuje ojciec Pio, nie jest skomplikowane. Módlcie się razem, rozmawiajcie o Bogu, pytajcie o duszę, służcie bez urazy, przebaczajcie bez liczenia, kochajcie osobę, a nie fantazję. Pomagajcie sobie nawzajem stać się świętymi. Proste, niełatwe, ale proste. Świadectwa opisują, jak trudne to jest, jak niezręcznie czuje się rozpoczęcie wspólnej modlitwy z małżonkiem po 10 latach bez modlitwy. Jak wrażliwym czuje się pytanie, czego się boisz? Jak upokarzające jest przyznanie się, uraziłem cię. Jak bolesne jest służenie, gdy nie ma się ochoty służyć. A kiedy ten cel jest jasny, wszystko inne przychodzi na swoje miejsce. Nie idealnie, niełatwo, ale prawdziwie. Służyli Kościołowi. Ojciec Pio słucha. Potem mówi, jesteście małżeństwem od 41 lat. Byliście dobrymi małżonkami, ale nigdy nie byliście jednością. Nie w pełnym tego słowa znaczeniu. Macie jeszcze czas. Nie marnujcie go. Wtedy ten, kto pozostanie, będzie wiedział, że zrobił wszystko, co mógł, aby pomóc drugiej osobie dotrzeć do nieba. A to jest jedyna rzecz, która się liczy. Powiedziała, że te ostatnie lata były najlepszymi latami ich małżeństwa. Nie dlatego, że były łatwe, ale dlatego, że były prawdziwe, bo w końcu zrozumieli, po co jest sakrament, bo w końcu pomogli sobie nawzajem tak, jak powinni byli od początku. Powiedziała, że zobaczy się ze swoim mężem ponownie, była pewna. Bo w końcu, po 41 latach, zaczęli podróżować razem w tym samym kierunku. Co to oznacza dla milionów ludzi w związkach małżeńskich, którzy nigdy nie spotkają Ojca Pio? Którzy nigdy nie będą mieli mistyka zaglądającego do ich konfesjonału i nazywającego problem? Oznacza to, że diagnoza jest dostępna bez mistyka. Kościół zawsze nauczał tego, co widział Ojciec Pio. Małżeństwo jest dla uświęcenia. Dwoje ludzi pomagających sobie nawzajem stać się świętymi. Nauczanie jest w Piśmie Świętym. Efezjan 5:25. Mężowie, miłujcie wasze żony, jak Chrystus umiłował Kościół. Nie tak, jak wam się podoba. Nie wtedy, gdy na to zasługuje, jak Chrystus umiłował, ofiarnie, ciągle, odkupicielsko.
Nie tylko pomoc, nie tylko dobre życzenia. Rzeczywista, nadprzyrodzona pomoc, rzeczywista boska moc, aby kochać, gdy nie czujesz miłości, aby służyć, gdy nie chcesz służyć, aby przebaczyć, gdy nie chcesz przebaczyć. Łaska jest tam. Pytanie, czy para z niej korzysta. Modlili się razem codziennie. Chodzili razem na codzienną mszę. Czytali razem Pismo Święte. Rozmawiali o Bogu ciągle. Korygowali się nawzajem w miłości. Pomagali sobie nawzajem wzrastać w cnocie. Wychowali 9 dzieci. 5 przeżyło dorosłość. 4 zostały zakonnicami. Jedna została jednym z największych świętych w historii Kościoła. Nie przez przypadek. Bo rodzice uczynili dom szkołą świętości. Bo zrozumieli, że małżeństwo nie polega przede wszystkim na wychowywaniu dzieci. Polega na wychowywaniu świętych. A nie możesz wychowywać świętych, jeśli sam nie stajesz się świętym. Sakrament małżeństwa jest specyficznym źródłem i pierwotnym środkiem uświęcenia dla chrześcijańskich małżonków i rodzin. Z mocy sakramentu małżonkowie otrzymują prawdziwe i właściwe powołanie nadprzyrodzone. Są wezwani do bycia żywymi znakami miłości Chrystusa do Kościoła. Ich małżeństwo nie jest tylko umową prawną, jest powołaniem, wezwaniem, misją, aby ukazywać światu, jak wygląda miłość Chrystusa w codziennym życiu. Problem, który zdiagnozował ojciec Pio, polega na tym, że większość małżeństw nie żyje w ten sposób. Nie postrzegają swojego małżeństwa jako powołania, postrzegają je jako związek, partnerstwo, ułożenie społeczne. Skupiają się na zgodności, na szczęściu, na spełnieniu. Wszystkie dobre rzeczy, ale nie rzecz pierwszorzędna. Rzecz pierwszorzędna to uświęcenie, a kiedy uświęcenie nie jest celem, małżeństwo dryfuje, staje się konserwacją. Staje się wspólnym zamieszkaniem. Dwoje ludzi śpiących obok siebie jak obcy. A kiedy pary to robią, małżeństwo staje się tym, czym powinno być. Nie tylko szczęśliwym związkiem, nie tylko stabilnym domem, ale drogą do nieba, szkołą miłości, żywym ikonem Chrystusa i Kościoła. Tysiące ludzi uczestniczyło w jego pogrzebie. Śledztwo w sprawie jego beatyfikacji rozpoczęło się rok później. Setki świadków złożyło zeznania. Zbadano tysiące dokumentów. Potwierdzono cuda. Został ogłoszony czcigodnym w 1985 roku. Beatyfikowany w 1999 roku. Kanonizowany w 2002 roku. Proces potwierdził to, co ludzie już wiedzieli. Ojciec Pio był świętym, człowiekiem, który widział duszę, który czytał serca, który używał swoich darów nie dla widowiska, ale dla zbawienia. Bardziej o zbawienie niż o uprzejmość. Mówił ludziom to, co musieli usłyszeć, a nie to, co chcieli usłyszeć. I życie się zmieniało. Albo mogła stawić czoła prawdzie, stawić czoła odległości, stawić czoła cichej śmierci swojego małżeństwa i walczyć, by przywrócić je do życia. A rozwiązaniem była obecność. Dwie dusze w końcu spotykające się, w końcu komunikujące się, w końcu pomagające sobie nawzajem dotrzeć do miejsca, do którego sakrament ma je doprowadzić. Prowadziła do życia komfortowego współistnienia i śmierci pełnej żalu. Dwoje ludzi, którzy dzielili łóżko, nazwisko i życie, ale nigdy nie dzielili swoich dusz.
Którzy dotarli do końca i zdali sobie sprawę, że zmarnowali sakrament, zmarnowali łaskę, zmarnowali szansę na pomoc sobie nawzajem w staniu się tym, czym Bóg ich stworzył. Pytanie, czy dzisiejsze pary małżeńskie będą żyć tym nauczaniem? Czy będą się modlić razem, czy osobno? Czy będą rozmawiać o Bogu, czy tylko o logistyce? Czy będą pytać o duszę, czy tylko o dzień? Czy będą służyć sobie nawzajem ofiarnie, czy tylko wypełniać obowiązki? Czy pomogą sobie nawzajem stać się świętymi, czy tylko pomogą sobie pozostać w komforcie? Czy sakrament jest przeżywany, czy marnowany? Czy dwoje ludzi jest naprawdę jednością, czy tylko śpi obok siebie jak obcy? Ojciec Pio widział prawdę. Nazwał ją. Powiedział ludziom, żeby ją naprawili. Ta sama prawda jest dostępna teraz. To samo nauczanie jest dostępne teraz. Ta sama łaska jest dostępna teraz. Pytanie, czy ludzie z niej skorzystają. Bolońskiego przeanalizował archiwa klasztorne. Skatalogowali listy i świadectwa związane z posługą ojca Pio. Jeden folder zawierał 63 listy od par, wszystkie napisane lata po ich spowiedziach, wszystkie opisujące, jak interwencja ojca Pio uratowała ich małżeństwa. Nie przez rozwiązanie ich problemów, ale przez pokazanie im, czym naprawdę są ich problemy. Nie konflikt, nie niezgodność, nie stres, ale nieobecność. Duchowa nieobecność. Dwoje ludzi żyjących razem bez pomagania sobie nawzajem w drodze do Boga. Jeden list, datowany na 1976 rok, opisuje parę, która spowiadała się u ojca Pio w 1953 roku. 23 lata wcześniej. Ojciec Pio powiedział im, że żyją jak obcy. Zaczęli modlić się razem. W liście czytamy: odmawialiśmy różaniec razem każdej nocy przez 23 lata. Nigdy nie opuściliśmy, nawet kiedy byliśmy źli, nawet kiedy nie chcieliśmy. Modliliśmy się. I to nas uratowało. Nie dlatego, że różaniec jest magiczny, ale dlatego, że wspólna modlitwa zmusiła nas do przestania bycia obcymi. Zmusiła nas do bycia obecnymi. Zmusiła nas do przypomnienia sobie, dlaczego wzięliśmy ślub. Aby pomagać sobie nawzajem osiągnąć niebo. Zrobiliśmy to. A teraz jesteśmy starzy i zmęczeni i gotowi odejść. I wiemy, że zrobiliśmy to, co powinniśmy. Pomagaliśmy sobie nawzajem. Nie jesteśmy obcy. Jesteśmy jedno. Bez liczenia i pomagają sobie nawzajem stać się świętymi. To jest małżeństwo. Wszystko inne to tylko wspólne mieszkanie. Otwarty w 1956 roku. 12 lat przed jego śmiercią. Leczy setki tysięcy pacjentów każdego roku. Dziedzictwo służby. Dziedzictwo miłości. Dziedzictwo widzenia cierpienia i robienia czegoś z tym. Z taką samą pilnością, z jaką lekarz reaguje, gdy pacjent krwawi. Z taką samą siłą, z jaką ratownik używa swoich umiejętności, gdy ktoś tonie. Nie prosił o pozwolenie. Nie łagodził ciosu. Nazwał problem, dał rozwiązanie, oczekiwał posłuszeństwa, a życie się zmieniało. 16 września 1968 roku. Była zamężna od 11 lat. Poszła do spowiedzi. Wyznała zwykłe grzechy. Ojciec Pio słuchał. Potem powiedział: umieram. Zaczęła protestować. Machnął ręką, aby ją uciszyć. Powiedział: umieram. Słuchaj uważnie. Wasze małżeństwo jest ważne. Wasze śluby są prawdziwe, ale nie żyjecie sakramentem. Żyjecie obok swojego męża, nie z nim. Wracajcie do domu. Módlcie się z nim dzisiaj wieczorem.
Zapytaj go, czego się boi. Powiedz mu, czego ty się boisz. Zapytaj go, czego pragnie. Powiedz mu, czego ty pragniesz. Róbcie to co tydzień do końca życia. Pomagaj mu osiągnąć niebo. Pozwól mu pomóc tobie. To jest sakrament. To jest wasze powołanie. Jeśli tego nie zrobicie, zmarnujecie swoje życie. Idźcie. Świadectwo opisuje 50 lat małżeństwa, 50 lat wspólnej modlitwy, 50 lat rozmów o Bogu, 50 lat pytań o duszę, 50 lat wzajemnej pomocy. Napisała to świadectwo w 2018 roku. Powiedziała: Ojciec Pio uratował moje małżeństwo w 7 zdaniach. Powiedział mi prawdę, powiedział mi, co mam robić. Zrobiłam to. Mój mąż zmarł w 2016 roku. Byliśmy małżeństwem 59 lat. Nie byliśmy obcy. Byliśmy jedno. Pomagaliśmy sobie nawzajem dotrzeć do Boga. Po to jest małżeństwo. Ojciec Pio to widział. Powiedział mi, słuchałam i to uratowało nas oboje. Niektórzy to zrobili, niektórzy nie. Ci, którzy to zrobili, odkryli, że sakrament działa, że łaska jest prawdziwa, że małżeństwo może być tym, czym powinno być. Drogą do nieba, szkołą miłości. Dwie dusze zjednoczone w drodze do Boga, nie śpiące obok siebie jak obcy, ale idące razem, modlące się razem, rozmawiające o Bogu razem, pomagające sobie nawzajem stać się świętymi. To jest małżeństwo, to jest sakrament. To jest to, co widział ojciec Pio. Tego właśnie żądał, tego umierał, próbując nauczyć. 74 listy, setki świadectw, wszystko mówiące to samo. Ojciec Pio widział to, czego oni nie widzieli. Nazwał to, czego nie potrafili nazwać. Żądał tego, czego sami by nie zrobili. A małżeństwa się zmieniały. Nie dlatego, że był delikatny, ale dlatego, że był uczciwy. Nie dlatego, że sprawiał, że czuli się lepiej, ale dlatego, że kazał im stawić czoła prawdzie. Prawdzie, że spanie obok małżonka jak obcy nie wystarcza. Prawdzie, że ważny sakrament może być martwym sakramentem. Prawdzie, że małżeństwo wymaga więcej niż wspólnego mieszkania. Wymaga uświęcenia, wzajemnego uświęcenia. Dwie dusze pomagające sobie nawzajem dotrzeć do Boga. Wszystko inne to komentarz. Tak właśnie widział w setkach innych spowiedzi przez 50 lat. Tak właśnie widzi nadal, ponieważ jest teraz świętym. A święci widzą jasno. Widzą prawdę, od której sami się ukrywamy. Prawdę, że zostaliśmy stworzeni dla nieba, nie dla komfortu, że małżeństwo jest środkiem do tego celu, a nie celem samym w sobie. Że dwoje ludzi, którzy nie pomagają sobie nawzajem stać się świętymi, marnują sakrament, bez względu na to, jak stabilne, szczęśliwe lub funkcjonujące wydaje się ich małżeństwo. A rozwiązanie jest to samo. Módlcie się razem, rozmawiajcie o Bogu, pytajcie o duszę, służcie ofiarnie, przebaczajcie bez liczenia, kochajcie tak, jak Chrystus kochał Kościół. Pomagajcie sobie nawzajem stać się świętymi. Czy będziecie walczyć o małżeństwo, które dał wam Bóg? Czy też pozwolicie mu dryfować w komfortową odległość? Dwoje ludzi pod jednym dachem. Dwie dusze, które nigdy się nie spotykają. Ważne, prawdziwe, martwe. Reszta to szum.